Posłużyliśmy się narzędziem sztucznej inteligencji, które się nazywa SentiOne Listen, po to, by policzyć nienawiść. O ile przez lata, dalej to będziemy robić, obserwowaliśmy przejawy mowy nienawiści i czynów nienawiści, raczej odsuwając pytania o statystyki, dlatego że mieliśmy pełną świadomość, że wiemy na przykład tylko o części takich zdarzeń. Spośród tej części tylko znowu wybraną partię publikujemy. O tyle w tym ostatnim raporcie za pomocą tej platformy mogliśmy się przyjrzeć komentarzom i w ogóle treściom internetowym zamieszczonym na wybranych przez nas profilach. I tu je wymienię, bo pewnie będziemy o nich jeszcze rozmawiali.
Mhm.
To jest telewizja internetowa, początkowo kanał w Realu 24, Media Narodowe i Emisja TV, to są trzy skrajnie prawicowe telewizje internetowe, chociaż nie wiem, czy nie nadużywam słowa telewizja. Do tego przyglądaliśmy się partii Konfederacja i profilom trzech posłów tej partii, mianowicie Grzegorz Braun, Krzysztof Bosak i Janusz Korwin-Mikke. Wybraliśmy te trzy telewizje i tych skrajnie prawicowych polityków ze względu na to, jak wiele antyukraińskich treści publikują i jak bardzo te treści są popularne, jak wielką liczbę komentarzy, polubień, udostępnień i wyświetleń zdobywają. I dzięki temu narzędziu SentiOne Listen mogliśmy przekonać się, co przyznaję było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, do jak wielu odbiorców mogą docierać treści propagujące nienawiść. Kilkaset, tutaj się odwołam do swoich notatek, kilkaset komentarzy, może kilkaset wpisów, które ktoś zamieszcza, może wywołać reakcję kilku tysięcy osób, a te mogą dotrzeć do milionów odbiorców. Więc internet, media społecznościowe są zupełnie niesamowitym narzędziem, co jest oczywiste, ale dopiero kiedy my otrzymaliśmy te wyniki, ponad 500 milionów odsłon tych antyukraińskich materiałów w ciągu ostatniego roku.
Czyli pół miliarda, żeby było tak, wiesz, żeby robiło.
Tak, pół miliarda. Tak, więc to było dla nas rzeczywiście zaskakujące, no ale niestety
To chodzi o te kilkaset wpisów.
chodzi o wszystkie antyukraińskie treści, które badaliśmy w ostatnim roku na tych wybranych kanałach.
Reset Obywatelski.